Cześć, z tej strony Daniel z zadaniem 28 z matury poprawkowej z roku 2020. Mamy do wykazania, że dla dowolnych różnych liczb rzeczywistych a i b prawdziwa jest nierówność a w nawiasie jest a plus b plus b do kwadratu jest większe niż 3ab. Co w takim razie zrobić z takim dowodem? No należy jak zawsze zacząć od zapisania wszystkich założeń, czyli tego, co wiemy z treści. Wiemy z treści, że a i b muszą należeć do rzeczywistych, czyli a, b należą do liczb rzeczywistych, ale wiemy też, że a i b nie mogą być równe. No są to różne liczby, czyli a nie równa się b, czyli nam z tego wynika, że a minus b nie może się równać 0, czyli po prostu odjęliśmy b z obu stron. Ok, czyli mając te założenia, możemy od razu przejść do przekształcenia tej nierówności w jakiś sposób, tak żebyśmy mogli dowieść, że ona zachodzi. Ok, czyli zróbmy to tutaj. Zapiszmy sobie jeszcze raz tą nierówność. A plus b plus b do kwadratu jest większe niż 3ab. I co w takim razie z czymś takim zrobić? No musimy to jakoś przekształcić w taki sposób, żebyśmy mogli dowieść właśnie, że to zachodzi. Czyli spróbujmy jak zawsze przerzucić sobie wszystkie niewiadome na jedną stronę. Odejmijmy sobie tutaj 3ab z obu stron. Możemy tak zrobić, bo to jest oczywiście odejmowanie, więc tutaj się nie stanie złego. A, a plus b plus b do kwadratu i minus 3ab. No i może teraz rozpiszmy ten nawias, który stoi po lewej stronie przy a. Czyli mamy a kwadrat plus ab plus b do kwadratu minus 3ab jest większe od 0. I od razu widzimy, że te dwa wyrażenia możemy do siebie dodać, czyli odjąć tak naprawdę 3ab od ab i dostaniemy w takim razie a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat jest większe od 0. No i co możemy tutaj zauważyć, że pojawia nam się ładnie wzór skróconego mnożenia. Bo jeżeli pamiętacie dobrze, jest taki wzór skróconego mnożenia, w którym x minus y w nawiasie do kwadratu równa się x kwadrat minus 2xy plus y kwadrat. No i to jest dokładnie to, co tutaj mamy. Czyli możemy sobie po prostu zapisać, że to jest a minus b w nawiasie do kwadratu jest większe od 0.
No i teraz możemy łatwo zauważyć, że to, co tutaj jest po lewej stronie tej nierówności, czyli to a minus b do kwadratu, musi być zawsze większe lub równe 0. No, gdyby to a i b były równe, no to wtedy ten nawias byłby równy 0. Jednak z założeń wiemy, że a minus b nie może się równać 0. To tutaj zapisaliśmy właśnie. W takim razie możemy po prostu tutaj napisać, że ale a minus b nie równa się 0 i z tego nam wynika, że po prostu a minus b do kwadratu musi być większe od 0, co należało udowodnić i to jest cały dowód. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Wielkie dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.